Dziś chcielibyśmy przypomnieć Państwu pierwszy start Krzysztofa Hołowczyca i Macieja Wisławskiego w Mistrzostwach Europy w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Wyspy Kanaryjskie, bo tam odbywał się rajd, to malownicza grupa wysp pochodzenia wulkanicznego na Oceanie Atlantyckim w pobliżu północno-zachodnich wybrzeży Afryki. Gran Canaria gościła po raz dwudziesty osiemdziesięciu ośmiu najlepszych kierowców z całej Europy. W roku ubiegłym rajd El Corte Ingles otwierał eliminację rajdowych samochodowych Mistrzostw Europy, a wśród uczestników doskonale znana nam nasza załoga Mistrzowie Polski. Rajd był trudny. Posiadał najwyższy współczynnik dwadzieścia. Na zawodników czekała blisko osiemsetkilometrowa trasa, z czego trzysta czterdzieści kilometrów to dwadzieścia dwa odcinki specjalne. Wszystko to do pokonania w dwa dni. O S-y kanaryjskie mają swoją niepowtarzalną specyfikę. Wąskie, kręte drogi owijają się wokół wzgórz. Różnice poziomów na dziesięciokilometrowych próbach sięgały pięciuset i więcej metrów. Często z jednej strony skała, z drugiej przepaść z tak zwaną ekspozycją. Startujący tu Hiszpanie byli faworytami. Znają doskonale trasę i potrafią się po niej bardzo szybko poruszać. Drogi kanaryjskie także różnią się od naszych, bowiem są dużo bardziej przyczepne. O ile trzeba przekonać się w praktyce, choć czasem jest to niezbyt bezpieczne. Numer jeden to Francuz François Delecour Fordem Escortem Cosworth, czwarty kierowca Mistrzostw Świata dziewięćdziesiątego piątego roku. Wielkie doświadczenie i wspaniała technika. Był jednym z faworytów. Z numerem drugim Włoch Enrico Bertone, mistrz Europy. W roku dziewięćdziesiątym piątym startował Toyotą i zajął szóste miejsce. Tutaj jechał Fordem, choć jak twierdził, nie bardzo mu ten samochód leżał. Zatem nowe auto rajdowe, dobrze, że przynajmniej trasa znana.
Z numerem trzecim wicemistrzowie Europy z dziewięćdziesiątego piątego roku i mistrzowie Polski Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski. Byli tu po raz pierwszy. Mimo to po treningach spodziewali się dobrego występu, choć znajomością trasy ustępowali kanaryjskim wyjadaczom. Z numerem czwartym Austriak Kurt Göttlicher, Fordem Escortem Cosworth. Rok wcześniej zajął tu siódme miejsce tuż za Bertone. Zna trasy, które z roku na rok ulegają tylko nieznacznym zmianom. Numer sześć. José María Pons, najnowszą specjalnie do tego rajdu wypożyczoną Celiką G T cztery. Mistrz Wysp Kanaryjskich właściwie nie jeździ w innych rajdach. Ten natomiast znał jak własną kieszeń. Był zdecydowanym faworytem gospodarzy. Rok wcześniej, startując B M W M trzy, zwyciężył w tym rajdzie ku zaskoczeniu specjalistów. Numer siedem. Hiszpan Gregorio Picard Fordem Escortem Cosworth. Również znakomicie znał te trasy i należał do faworytów. W dziewięćdziesiątym piątym roku zajął drugie miejsce. Numer osiem to debiut w Mistrzostwach Europy nowego samochodu Megane Maxi. Za jego kierownicą mistrz Hiszpanii Oriol Gomez. Rok wcześniej jeździł Clio Maxi, rajd kanaryjski kończąc na czwartej pozycji. W ferworze walki zdążył już zgubić tylny zderzak. Gregorio Picard również pozbywał się powoli zderzaka tylko przedniego. Za nim z numerem jedenastym Hiszpan Moratel zaraz go wyprzedzi.
To końcówka O S u, który tradycyjnie rozgrywany był na torze kartingowym liczącym tysiąc siedemset metrów. Ostatnia hopa trochę niebezpieczna, ale zawodnicy szli na całość. Tor wymagał niezwykle precyzyjnej jazdy i liczyły się ułamki sekund. Po jedenastu odcinkach specjalnych pierwszego dnia Delecour był dopiero szósty. Na jednym z O S-ów miał kłopoty z samochodem. Bertone, mimo bardzo starannej jazdy, piąty. Hołowczyc z Wisławskim dopiero na siódmym miejscu. W takich warunkach ich auto niesamowicie się grzało. Mimo to kibice zachwycali się ich widowiskową jazdą. Na każdym zakręcie zbierali wielkie brawa. Göttlicher bardzo słabo plasował się na dalszym miejscu. A prowadził ulubieniec kibiców i faworyt José Maria Pons. Widać, że doskonale znał każdy centymetr trasy, a do tego rzeczywiście wspaniale jechał. Oriol Gomez znajdował się tuż za Ponsem. Był zachwycony nowym autem. Widać, że jazda sprawia mu ogromną frajdę. W górach drugiego dnia lał deszcz. Zawodnicy startowali już wedle zajętych miejsc. Po czternastu odcinkach specjalnych nadal na czele Pons, dwie minuty przed Gomezem. Na trzeciej pozycji był Hiszpan Borja Mortal Peugeotem trzysta sześć Maxi. Na czwartym również Hiszpan Luis Climent Citroenem Z X. Ponownie, jak w dziewięćdziesiątym piątym roku, Hiszpanie zdominowali klasyfikację generalną rajdu, ale to po prostu taki rajd.
Bertone był piąty, Delecour szósty. Mistrz Polski Hołowczyc z Wisławskim na siódmej pozycji. Warunki na Wyspach Kanaryjskich były specyficzne, jak zresztą cały rajd. W górach lejący strumieniami deszcz, natomiast na wybrzeżu piękna słoneczna pogoda. Pons był właściwie nie do pobicia. Jedynymi, którzy próbowali nawiązać z nim walkę, byli Delecour i Bertone. Ostatnie O S-y pokonywali w dużo szybszym tempie, przesuwając się w klasyfikacji generalnej rajdu. Rajd dobiegał końca. Na pierwszym miejscu był zdecydowanie José María Pons, na drugie awansował François Delecour, trzecie udało się wywalczyć Enrico Bertone. Debiutanci Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski na siódmym miejscu. Tak właśnie rozpoczął się sezon w roku ubiegłym. Jak było w obecnym sezonie, pokażemy Państwu za tydzień, bowiem Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski znów wystąpili na Kanarach. Serdecznie zapraszamy na relację w kolejnym magazynie.